Widzowie, dzisiaj testujemy bardzo ostre chipsy niebieskie.
Bardzo ostrego chipsa o smaku papryki, chili. Tak się prezentuje to opakowanie. Kto pierwszy się napije, przegrywa. Czas. Start. Jajcowy. Trzeba oblizać palce. Ojej. Pij, pij, pij już. No pij, ty już powinieneś pić.
Ciekawe, kto jest lepszy Sigma.
O, pij, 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 no musisz pić.
A ja język mam niebieski.
Pij, pij.
Eee.
Też.
Ząb nie mam.
Dobra, widzowie. Papa.
Nie.